Dzięki ciągłym udoskonaleniom robotów przemysłowych czas na wdrożenie aplikacji paletyzacji został skrócony z kilku miesięcy do zaledwie kilku tygodni. Wynika to m.in. z intuicyjności programowania robotów. Główną zaletą takiego stanowiska jest odciążenie pracowników, jednak wymaga ona przynajmniej podstawowej wiedzy programowania robotów od operatorów nowych stanowisk. Robotyzacja postępuje znacznie szybciej niż odpowiednie przeszkolenie oraz przekwalifikowanie pracowników. Niektórzy pracownicy mogą się obawiać obsługi stanowisk, uważając, że nie posiadają odpowiedniej wiedzy. Odpowiedzią na współczesny rynek robotyzacji są roboty współpracujące. Po pierwsze, skracamy czas wdrożenia aplikacji, korzystając z tych samych zaawansowanych metod programowania co robotów przemysłowych. Po drugie, ułatwiamy obsługę stanowiska poprzez wdrożenie funkcjonalności kolaboracji. Obsługę nowoczesnego programatora można porównać do obsługi smartfona czy tableta. Technika, z którą pracownik ma do czynienia na co dzień, zachęca do skorzystania z niej. Poruszanie robotem może odbywać się na dwa sposoby. Jedno przy użyciu programatora, które wybierze pracownik bardziej doświadczony, oraz drugie przy użyciu metod hand guiding, to znaczy przemieszczaniu robota z punktu do punktu za pomocą naszej ręki. Po trzecie, roboty współpracujące pracują z nami ramię w ramię. Nie wymaga to stosowania dodatkowych wygrodzeń oraz zabezpieczeń. Obniża to koszty eksploatacji, a także podnosi ergonomię pracy. Między innymi dzięki tym zaletom warto paletyzować cobotem. Skracamy czas wdrożenia aplikacji, ułatwiamy obsługę stanowiska oraz podnosimy ergonomię pracy, a także obniżamy koszty wdrożenia stanowiska oraz jego eksploatacji.